Semestru. Prawdopodobnie nie będzie go można też zmienić na drugi semestr, bo to jest zbyt pracochłonne. Natomiast jest jeszcze kwestia taka, że w obecnej sytuacji
A dlaczego nie będzie można go zmienić? Proszę powiedzieć,
Można, można. Dlaczego nie można?
plan będzie to bardzo utrudnione dla rodziców, ale to jest jakby oddzielna kwestia. Pierwszy podstawowy problem jest taki, że w tej chwili szkoła, zajęcia zostały, plany na przykład moich dzieci wyglądają fajnie, wyglądają dobrze, natomiast bierze to pod uwagę bardzo istotnego elementu.
W takich szkołach semestr jest pół roku we Wrocławiu? Szkoły same sobie organizują semestry, nie wyznaczają to pierwszego, drugiego.
Dzieci są poupychane w różnych miejscach w szkole i odbywają lekcje tam, gdzie nie powinno się to odbywać, łącznie z piwnicą.
Mogą zrobić nawet 3 semestry, ale niektóre szkoły to sobie robią. To jest jakby wewnętrzna sprawa każdej szkoły. Podział na poszczególne semestry.
Lekcje odbywają się na stołówce, tak nie powinny wyglądać lekcje, więc im szybciej zostanie szkoła modułowa oddana i wyposażona i bez zmiany planu mogłyby się już tam odbywać lekcje i dzieci mogłyby te lekcje mieć w normalniejszych warunkach, niż będzie to miało do czasu oddania szkoły modułowej.
Jasne, rozumiem. Takie założenie i taką informację otrzymałam od pana dyrektora Juszczyka, który odpowiada za organizację pracy szkoły. Tak więc myślę, że przekażę również tego rodzaju wniosek po dzisiejszym zebraniu panu dyrektorowi, żeby wziął to pod uwagę.
Ale to nie jest tutaj już rolą dyrektora, bo dyrektor może tylko zarządzać przestrzenią, którą będzie miał dostępną. Więc tutaj pozostaje zasadne pytanie, kiedy zostanie ukończona, kiedy zostaną moduły oddane.
Więc pytanie, kiedy będzie dostępna przestrzeń?
Aktualnie odnotowywane jest opóźnienie, jeżeli chodzi o oddanie szkoły modułowej. Wynika to, proszę Państwa, z tego, że po prostu nie zostały przewidziane przeróżnego typu elementy infrastrukturalne w momencie projektowania szkoły i w momencie przystępowania do przetargu. Poprzedni wójt nie przewidział takich rzeczy jak internet, jak okamerowanie, jak również inne kwestie, które są wymagane, jeżeli chodzi o możliwość prowadzenia lekcji właśnie w ramach szkoły podstawowej. Tak więc jakby te kwestie musiały być uzupełnione. Oprócz tego, że można powiedzieć, że zabrało to trochę czasu, to również wymagało to poniesienia kolejnych kosztów. Również w ramach budowy okazało się, że pewne założenia projektowe, jeżeli chodzi o takie elementy typowo budowlane, inżynieryjne, typu nawet to, na czym ta szkoła ma stać, również były to złe założenia, bo pierwotnie zakładano, że szkoła będzie stała na takich, można powiedzieć, kolumnach betonowych, czyli to miały być po prostu punktowe podpórki, jakby takie po prostu kolumny. Natomiast okazało się, że nie jest to rozwiązanie, które przystaje do tego typu konstrukcji i należało wylać po prostu takie płyty betonowe, co oczywiście zabrało również trochę czasu, bo trzeba było tą kwestię przemyśleć, podpisać protokoły konieczności i tak dalej. Czasami no, Że tak powiem,
Panie wójt, ale termin w takim razie budowy, kiedy jest przewidziany? Kiedy inwestor, kiedy firma wykonawcza odda obiekt?
No nikt nie wie, no kur...
jeżeli chodzi o ten termin, który był wyznaczony, to jest końcówka września, to co wynikało jakby z podpisanej umowy w końcu marca tego roku. Natomiast aktualnie to opóźnienie, które jest, zostało wygenerowane przede wszystkim przez te zadania, które nie były przewidziane przez poprzedniego wójta. One generują aktualnie opóźnienie 6-tygodniowe, natomiast ja jestem w kontakcie z wykonawcą, czyli z firmą Barbut i na tę chwilę to, co mnie przekonało i pewne rzeczy, które udało się, że tak powiem, no, w jakiś sposób wynegocjować, ja przystałem na razie na opóźnienie dwutygodniowe. Natomiast budowa trwa. Ja wiem, że też tutaj firma jest bardzo zaangażowana, bo to nie jest tylko praca na jedną zmianę. I jesteśmy w kontakcie, tak więc chcemy, żeby ta inwestycja jak najszybciej się zakończyła i dzieci mogły już korzystać z tej przestrzeni oświatowej.
Także ale w tym układzie, jeśli to jest, mówimy o 6 tygodniach, to kiedy będzie przetarg na wyposażenie?
Będzie w odpowiednim momencie, tak więc to wyposażenie zostanie zapewnione tak, aby dzieci wchodząc do tej szkoły modułowej mogły również mieć odpowiednie wyposażenie.
Czy to będzie listopad?
Słucham?
Czy to będzie połowa listopada?
Ja nie wiem, czy to będzie połowa listopada, nie jestem w stanie odpowiedzieć w taki precyzyjny sposób. Referat inwestycji w ramach Urzędu Gminy Kosakowo zajmuje się tą kwestią. Jest ta sprawa prowadzona, procedowana. Tak więc również jestem w kontakcie z dyrektorem Juszczykiem, który, tak jak wspominałam, przygotował całą specyfikację sprzętową, aby te warunki były na jak najwyższym poziomie dla dzieci. Jeżeli chodzi o pytanie dotyczące referatu oświaty, że nie ma pracowników, jest to takie bardzo ogólne określenie. Jakby mamy rzeczywiście kadrowy problem z referatem oświaty, podobnie jak z innymi też komórkami, które są w ramach urzędu. Jakby myślę, że Pani Karolino, Pani jest niezwykle dobrze poinformowana, jak wygląda sytuacja w Urzędzie Gminy Kosakowo i z jakimi wyzwaniami się na co dzień stykamy. Generalnie, jeżeli chodzi o referat oświaty, to obecnie właśnie pracownicy, a właściwie to są dwie osoby, są nieobecni. Tak więc musimy sobie radzić w inny sposób. Zastępca wójta, który bezpośrednio nadzoruje referat oświaty, w zasadzie wiele rzeczy musi sam wykonywać, pomimo że nie należy to do jego takich bezpośrednich obowiązków, więc musimy sobie w tej sytuacji poradzić najlepiej jak tylko możemy, bo tych dziur kadrowych, szczerze mówiąc, na urząd mieliśmy wiele, a właściwie nie dziur, tylko to były wyrwy, łącznie z tym, że cała kancelaria Była albo na wypowiedzeniu, albo na urlopie bezpłatnym. Nie było też pani sekretarz, która w momencie rozpoczęcia kadencji była na urlopie, a następnie generalnie przedłużyła swoją nieobecność, tak więc musimy sobie radzić, jest to okres początkowy, natomiast dokładamy wszelkich starań, żeby urząd pracował jak najbardziej efektywnie. Naszym wzmocnieniem aktualnym jest sekretarz właśnie pan Grzegorz Dziewięcki, który pracuje z nami od poniedziałku. I właśnie brak tej osoby na tym stanowisku przez okres 3 miesięcy. Ja muszę powiedzieć, że teraz odczuwam, jak była tu wielka wyrwa, więc jakby przybycie pana Grzegorza już mnie bardzo odciążyło. Od poniedziałku czuję się w ten sposób, że bardzo ciężki kamień został ściągnięty z moich ramion. Tak więc Państwo muszą jakby być świadomi, w jakiej trudnej jesteśmy sytuacji kadrowej, która urząd w ten sposób został, jakby można powiedzieć, pozostawiony i musimy tak naprawdę tworzyć ten zespół od początku z różnych względów. Jeżeli chodzi o rowerowy maj, ja osobiście nie widziałam też oficjalnego wniosku ze strony dyrektora Juszczyka, jeżeli chodzi o ten program. Jakby
To nie podlega pod szkołę, tylko to podlega pod gminę.
To gmina wystosowuje, nie dyrektorzy.
To gmina występuje, nie poszczególna szkoła.
To jest gmina jako organ prowadzący, musi wystąpić do Związku Metropolitalnego, który jest organizatorem.
Rozumiem, ale
Najpierw Rada Gminy musi podjąć uchwałę, a następnie organ prowadzący występuje o przystąpienie do tego. To w ogóle nie ma nic wspólnego z dyrektorem i dyrektorzy tutaj nie mają nic do powiedzenia.
Rozumiem, ale musi być zainteresowanie, żeby przystąpić do tego programu, więc wiem, że tutaj Szkoła Podstawowa w Pogórzu uczestniczyła w tym programie Rowerowy Maj i cieszył się wielkim zainteresowaniem, bardzo dużym uczestnictwem ze strony dzieci.
Kosakowo również.
Tak więc jak najbardziej ze strony gminy będzie przychylność, jeżeli chodzi o udział w tym programie.
Jakby to nie dotyczy tylko...
Przepraszam Państwa bardzo, ale bardzo dużo osób już opuszcza nas, a tu koleżanka miała też taką informację do mieszkańców jak najszerszą, szerzej chciała to rozpropagować i przekazać, więc jeżeli mogę, pani wójt, przepraszam.
Proszę Państwa, chciałam powiedzieć taką rzecz. Każdy z Państwa na pewno w rodzinie, wśród swoich znajomych ma jakieś osoby niepełnosprawne, osoby, które potrzebują jakichś środków ortopedycznych, wózków, łóżek, wózków elektrycznych. Mówimy tu o nowych rzeczach. Jeżeli ktoś by miał chęć skorzystać z takiej oferty, ona jest Się to jest bezpłatna, to proszę się do mnie zgłaszać, tak?
Jest taki program.
Jestem na dzień dzisiejszy, mogłam działać tylko na terenie Gdyni, teraz już troszeczkę rozwinęliśmy skrzydła i możemy to zrobić na gminie Kosakowo. Także jeżeli ktoś jest, osoby, które chodzą o kulach, a wiecie Państwo, że na przykład za pół roku, za 3 miesiące może się coś wydarzyć, że ta osoba będzie potrzebowała wózka, na dzień dzisiejszy jestem w stanie taki wózek załatwić. Osoba musi mieć tylko orzeczony stopień niepełnosprawności. Mamy swoich lekarzy, robimy to przez internet. Lekarz wystawia zlecenie, jeżeli taka osoba jest, która by chciała się do babci, proszę do mnie się zgłosić, ja mogę podać swój numer telefonu, tak? Mówimy o łóżku, mówimy o wózkach elektrycznych. Taki wózek na dzień dzisiejszy kosztuje około 14 tysięcy. Państwo nie ponoszą żadnych kosztów i nie musicie ich zwracać, tak? To nie jest to, że po 2, 3 latach ktoś się zgłosi do Państwa po wózek, tak?
W takim podsumowaniu po tym spotkaniu, takim gdzieś w mediach gdzieś będzie na gminie albo gdzieś tam też taką informację.
Znaczy, ja mówię pan, ja to mówię w sposób prywatny, można powiedzieć, tak? Jako przez fundację. To nie jest nic takiego, że tu z gminą, nie? Po prostu jest możliwość tych wózków, dlatego przez weekend żeśmy po ponad 100 dali, także zainteresowanie jest duże i póki one są, można jeszcze komuś pomóc, to proszę się do mnie zgłosić, tak?
Ja mam jeszcze jedno pytanie, mogę?
Panie Adamie, no.
Proszę. Czy ta ścieżka dydaktyczna z Mechelinek do Rewi jest definitywnie zakończona w remoncie, czy tak zostanie, jak już jest? Wiemy, o czym mówimy. Dydaktyczna ścieżka z Rewi do Mechelinek lub odwrotnie.
Ale co pan ma na myśli?
No mam na myśli, czy na przykład tam będzie jakaś nawierzchnia robiona z kruszywa chociażby, bo ja wiem, że tam ekonomicy się wcinają, mają problem, nie? Ale ja nie mówię o płytkach, o asfalcie, tylko po prostu z kruszywa. Bo o czym mówię? Tam początek jest 250 metrów desek położonych, jest bardzo ładnie. Ale idą starsze kobiety i dochodzą jeszcze taki odcinek i wtedy przechodzą przez te deski na plaży. To jest nagminne i nieraz tak źle upadają, że naprawdę może się coś stać. Bo tam przejść z Rewi do Mechelinek to trzeba mieć kamienne zdrowie. To ścieżka, bo tam jest piach taki. To jest, nadaje się ścieżka może tak do ćwiczenia wojska na przykład, nie? Młodych chłopów, jak to mówią. Ale nie dla spacerowania, dla ludzi.
Wiadomo.
Czy pani wójt szła to ścieżką, czy ktoś z panów? Przeszedł ktoś całą ścieżką? Dobrze pan się czuł? I pan jest młody, no właśnie. To w jakim celu to jest zrobione, proszę powiedzieć?
A na to znaczy na to pytanie to raczej nie do
To jest bardzo droga.
Proszę pytać poprzednika.
nas powinien pan zaadresować, bo
No gmina jest inwestorem.
No ale
Przepraszam, bo ja czytałem tą tablicę.
ale to już zostało zakończone, przepraszam, to już zostało zakończone, tak?
Tak?
Więc
To kto podpisał się pod tym, że jest ok?
no, poprzednia władza się podpisała pod tym, tak?
no proszę pytać poprzedników.
A było to robione ze względu na rezerwat, który się tam znajduje, tak?
Wiem, o czym mówi pan.
My wystąpiliśmy i to było też jedno z tutaj, może nie pierwszych, ale na uwadze mieliśmy i wystąpiliśmy tutaj z wnioskiem takim i z prośbą o spotkanie, żeby tą ścieżkę dydaktyczną zmienić, bo na ten moment ona jest notorycznie, to swoją drogą, ale ona jest też notorycznie niszczona, tak?
To jest lipa. To jest lipa.
I co chwilę,
Może ludzie ze złości to robią.
być może, ale tak, ale wystąpiliśmy z prośbą o spotkanie.
Na pewno. No dobrze, przepraszam, to dalej. No, no.
3 razy takie pismo z gminy poszło
Sołtysie.
Tak?
z prośbą o spotkanie. Dopiero za trzecim razem udało nam się uzyskać jakąś odpowiedź, że rozważą naszą propozycję spotkania. Chodziło nam tutaj o to, żeby przedyskutować tą kwestię odsunięcia tych barierek, żeby jednak przy samej wodzie można było spacerować.
I tak spacerują.
A druga kwestia, jeżeli to by się nie udało, żeby zrobić tą inwestycję tak przebudować, jeżeli tak to mogę nazwać, żeby ona spełniała jakieś swoje funkcje, tak?
Do czego właśnie zmierzam? W jaki sposób, bo tak przebudować ją, to jest znów koszty są, bo jest drogi Czy by nie dało się utracić kruszywem?
No tak, no ale jeżeli nam nie pozwolą,
Po prostu kruszywem.
jeżeli nam nie pozwolą tego ruszyć, no to musimy się zastanowić nad rozwiązaniami, co będziemy mogli zrobić.
Trzeba negocjować cokolwiek.
Proszę Państwa, nas jest już coraz, coraz mniej.
Dlaczego mówię? Ileś lat temu robili chodnik piachu.
Nie ma właśnie tych osób, których najbardziej to dotyczy. Chciałbym jeszcze o tym
20 lat temu. A teraz jest co
Tutaj
zalewaniu dróg.
że gniazdo na plaży tak
jeszcze pan Piotr chciał zabrać.
Tak.
robili piasku.
Ignorujesz.
Proszę Państwa, zalewanie dróg, chodników, posesji jest przede wszystkim spowodowane przez deweloperów, którzy
To jest naprawdę niebywałe. To trzeba zrobić. Przechodzić po
nie zrobili odwodnień odpowiedniej jakości czy odpowiedni sposób w tych swoich terenów. Każdy, kto budował dom, doskonale zdaje sobie sprawę, jakie to są pozwolenie i co ma zrobić z wodami opadowymi. Tak samo na tych pozwoleniach, jakie deweloper otrzymuje, też ma określone warunki, co zrobić z wodą opadową. Przy takich tysiącach metrów kwadratowych dachów, i nie tylko dachów, ale i parkingów, jakichś zadaszeń, wiat i innych rzeczy, to są tysiące, miliony litrów, czy metrów sześciennych nawet. Oni muszą, to jest niemożliwością, żeby ona gdzieś wsiąknęła w tym rejonie, tam gdzie oni mają zabudowane Muszą się podłączyć do, albo sobie sami wykonać zbiorniki retencyjne. My jako gmina posiadamy takie zbiorniki. Niech oni partycypują w kosztach i się podłączą do tego, bo te zbiorniki są cały czas puste. One stoją puste, ale przecież można je zapełnić tymi wodami i problem by na pewno w jakiś sposób znikł. Nie wiem, czy ja chciałbym skierować do Państwa takie...
Na razie uprzedził pan, panie sołtysie, przepraszam, bo uprzedził pan moje właśnie pytanie w tej kwestii, bo mamy tutaj problem taki.
No ale chciałem dokończyć, jeżeli Pan pozwoli.
No dobrze.
No dobra, niech Pan jedzie. No.
Dobrze. Powiem tak, podsumowując dzisiejsze spotkanie tutaj i głosowanie nad budżetem sołeckim, prawda? Dało nam to dużo do pokazania, jakie mamy problemy tutaj w naszym sołectwie. Głównie pieniądze będą przeznaczone na poprawę warunków tych właśnie, tego, można powiedzieć, stanu kryzysowego, jeżeli chodzi o zalania, podtopienie. Z tego, co się orientuję, są jakieś już tam prace w tym kierunku wykonywane, ale pytanie do pani wójt. Czy, bo o co mi chodzi? Zbliża się okres jesienno-zimowy, prawda, czyli okres deszczu. My mieszkamy w takim akurat rejonie, gdzie nas podtapia, mamy zalania za każdym jak gdyby deszczem, przy każdej okazji deszczu. Ja mieszkam w tej gminie już od 30 lat, nigdy tego nie było. W tej chwili ja się boję wyjść z domu, jeżeli jest prognoza, że będzie deszcz. Dlatego pytanie jest takie, co gmina, czy co nasi włodarze, czyli pani i mieszkające nas tutaj panią osoby w tej kwestii chcecie zrobić? To nie może być tak, że my będziemy czekali do przyszłego roku czy 2 lata, że coś się stanie, wydarzy. Nas podtapia. Ja mam udokumentowane sytuacje, które są przerażające. I nikt pewnie z Państwa nie chciałby mieć takiej sytuacji, żeby w domu kanalizacja się wylewała do mieszkania. To nie jest woda deszczowa, to jest kanalizacja spowodowana nie poprzez ulewny deszcz, tylko przez to, że deszcz ten ulewny, który pada, dostaje się do kanalizacji. I są już zrobione, z tego co wiem, jakieś tam badania czy kontrole, które wykazały, że faktycznie deweloperzy się podłączyli pod kanalizację, prawda? I teraz co gmina może zrobić, skoro my, jako mieszkańcy, no za dużo nie możemy. Gmina, skoro wydała zezwolenie, był nadzór budowlany, który dokonał odbioru tych osiedli, tak? Coś, wiadomo, deweloper powie, że tak jak tutaj sołtys powiedział, tak, czy ktoś z Państwa wcześniej, że wolą karę zapłacić. Tak nie może być, oni zapłacą karę, ale dalej zalewa. Dlatego tutaj są potrzebne naprawdę szybkie jakieś przedsięwzięcia, żeby to zniwelować. Nie może tak być, że mi czy innym mieszkańcom w domu wybija zapaści kanalizacja. Dlatego pytanie jest i wniosek o to, żeby zrobić coś z tym po prostu w jakiś sposób, nie wiem, czy poprzez
Nakaz
nakazy, no Wiadomo, sprawy sądowe i tak dalej. No musi coś być zrobione, bo nie, ja rozmawiałem, byłem w PEWiK-u, wiadomo, PEWiK twierdzi, że to nie jest ich wina, oni mają wszystko ok. Twierdzą, że drogi są po prostu, studnie ich kanalizacyjne są poniżej jak gdyby poziomu dróg w tej chwili w niektórych miejscach. Ta woda deszczowa spływa, tak jakby była studnia zrobiona w ujście rzeki, tak? Czyli spływa. Ale to nie jest ten problem do końca. Największym problemem są po prostu przyłącza nielegalne te wody deszczowe. I są już zdiagnozowane te miejsca, dlatego tutaj pytanie, co dalej z tym? Co gmina zamierza z tym zrobić jako włodarz tych terenów, tak? Który zezwolił na budowę, zostały dokonane odbiory tego.
Ale mówi pan cały czas o tych domach, blokach i tych dużych, dużych osiedlach. Nie mówi pan o...
Tak, bo to nie jest powodem jak gdyby przyłączy jednej osoby jakiejś jednego pojedynczego domu. To są po prostu
Ja mam dom i mam ogromny zbiornik na deszczówkę. Ogromny. Ja muszę go 3 razy do roku opróżniać.
Ale mówimy o kanalizacji.
Ja wiem o nielegalnych. Ja mówię, dlatego deweloperzy poszli na łatwiznę
Słucham?
w bloku.
Tak, no to jest, wiadomo, że jest blok, znaczy blok, no to są bloki, to nie są pojedyncze jednorodzinne domy, tak, podłączone do kanalizacji wodą deszczową.
Ale tam jest jeszcze parking u pana, wiata jakaś inna. Przecież to jest gromada metrów
To nie jest tak.
kwadratowych.
No, zgadza się, ale mówię, jest ustalone, że są po prostu nielegalne przyłącza.
A
I teraz kwestia, co z tym zrobicie Państwo jako gmina? Bardzo bym prosił o informację.
Dziękuję bardzo za podjęcie tej kwestii. Jakby zaczynając może właśnie od tego wątku podłączania się do kanalizacji sanitarnej, czyli wpuszczanie deszczówki do kanalizacji sanitarnej, oczywiście jest to niezgodne z prawem, czyli generalnie jest to zakazane i tego typu praktyki są karalne. U nas w gminie tymi sieciami zarządza firma Pewik i firma PUK-Peko. PUK-Peko to jest spółka nasza rodzima gminna. Nawet za panem siedzi pracownik właśnie spółki PUK-Peko, czyli pan Adam. I biorąc pod uwagę właśnie te ostatnie ulewy, zarówno Pewik, jak i PUK-Peko zaczęli bardzo mocno, albo można powiedzieć mocniej, jeszcze mocniej przyglądać się tego typu praktykom. I w przypadku zidentyfikowania takich praktyk oczywiście podejmowane są odpowiednie działania. Ja też słyszałam prezesa PEWiK-u osobiście na spotkaniu, który mówił o tego rodzaju procederze, również na terenie gminy Kosakowo, więc ja również prosiłam o współpracę pana prezesa Stankiewicza, aby tego rodzaju informacje przekazywał bezpośrednio do Urzędu Gminy, żebyśmy mogli współpracować, wymieniać sobie informacje. Oczywiście chodzi tak naprawdę o to, żeby tego rodzaju praktyki ukrócić i to jak Bo one są bardzo szkodliwe, tak jak Pan to opisywał, jakie potem są skutki. Natomiast mówiąc co do takiej ogólnej koncepcji, jak poradzić sobie z tym problemem, jeżeli chodzi o nadmiar wody opadowej, ale też pewnie w okresie zimowym wody roztopowej, tutaj nasze podejście jest innowacyjne, bym powiedziała. Innowacyjne, w pewnym sensie bardzo według mnie różniące się od władzy z poprzedniej kadencji, bo podjęliśmy dwa rodzaje działań. Po pierwsze takie działania prewencyjne, przejściowe, można powiedzieć prowizoryczne, ale które przynoszą taki skutek już teraz, skutek pozytywny. Natomiast też będziemy podejmowali działania o charakterze systemowym, aby poradzić sobie z tym problemem. Jeżeli chodzi o działania takie prewencyjne, tak antykryzysowe, przejściowe, to po ulewach 16 i 24 lipca podjęliśmy szereg działań, które miały zapobiegać zalaniom nieruchomości w tych najbardziej krytycznych miejscach w naszej gminie, bo takie czerwone punkty bardzo szybko, myślę, że każdy mieszkaniec wie, gdzie one są, również tutaj w Pogórzu. I generalnie te działania polegały na tym, że spuszczaliśmy wodę ze zbiorników retencyjnych, ze stawów, w ten sposób, żeby one miały więcej miejsca na przyjęcie wody opadowej, czyli ta rezerwa była zwiększona. Jakby poziom wody w zbiorniku retencyjnym czy w stawie był o wiele niższy niż to było naturalnie. I to było niezwykle istotne, bo gdy zaczyna padać deszcz, to ta pierwsza fala tej wody, która spływa, ona wpływając do tego stawu czy zbiornika retencyjnego, nie przelewa się, czyli nie ma tak zwanego przelewu awaryjnego, tylko ona po prostu w tym zbiorniku może być przez pewien czas przynajmniej, a dopiero potem zaczyna spływać. Więc jakby to było tego rodzaju działanie, które było niezwykle istotne. Oczywiście wymagało to ogromnej pracy ze strony Straży Pożarnej, również naszych strażaków z OSP Kosakowo, którzy pracowali, można powiedzieć, dzień i noc, żeby te zbiorniki do odpowiedniego poziomu spuścić i też w odpowiedniej kolejności, bo najpierw były spuszczane zbiorniki i stawy, które są wyżej położone w naszej gminie, czyli patrząc Pogórze, Suchy Dwór, potem schodząc w dół, czyli Dębogórze, Kosakowo i tak dalej. Więc jakby w ramach tych działań takich prowizorycznych to było spuszczanie wody ze stawów i zbiorników retencyjnych, to było dostarczanie worków z piaskiem do poszczególnych nieruchomości, które wiemy, że były zalewane i żeby już po prostu w momencie, kiedy nastąpi ten deszcz, żeby te worki już w tym miejscu były. Czyli nie na zasadzie, Kiedy rozpoczyna się deszcz, dopiero je kładziemy, tylko prewencyjnie one po prostu leżą. I teraz jak Państwo jadą przez gminę Kosakowo, to w wielu miejscach, w wielu miejscowościach widzicie te worki. Czy to jest Pogórze, czy to jest Dębogórze, czy to jest Kazimierz, te worki po prostu są. I tutaj też był przeogromny wysiłek naszych służb, żeby te worki przygotować, czyli żeby napełnić je piaskiem, czy nawet ziemią, a potem żeby dowieźć je do poszczególnych nieruchomości. Może to się wydaje czymś takim prostym, łatwym, ale muszę Państwu powiedzieć, że jedna z sąsiednich gmin czegoś takiego nie dostarcza. Nawet jeżeli się zgłosi problem, że jest się zalewanym, tego rodzaju pomoc nie jest dostarczana w sensie worków. Jest jakiś skład worków z piaskiem i ewentualnie w momencie wystąpienia sytuacji kryzysowej te worki mogą być dopiero pobrane. My natomiast jakby zabezpieczaliśmy te worki z własnej jakby tutaj inicjatywy, żeby w sposób bezpośredni dostarczyć tę pomoc. Również tworzyliśmy pewnego rodzaju takie prowizoryczne kanały odejścia, by w sposób odpowiedni przekierowywać wodę, która spływa. Oczywiście w taki sposób, żeby nie zagrażać innym nieruchomościom, ale to również bardzo pomagało. Między innymi taki rów robiliśmy na ulicy Obrońców Wybrzeża, gdzie po prostu ten rów, który został stworzony, ta woda spływając nie zalewała nieruchomości, tylko spływała w dół, a następnie była przekierowywana do zbiornika retencyjnego na ulicy Kościuszki. I tam też, że tak powiem, robiliśmy takie przejścia, takie kanały, bo może Państwo zwrócili uwagę, tam były takie krawężniki, które uniemożliwiały odpowiedni spływ wody. Chodzi o taki moment, gdzie mamy skwerek zielony i mamy właśnie krawężniki i jeżeli ta woda spływała na trawnik, ona potem nie mogła wniknąć do zbiornika retencyjnego. Wyjęcie przez Straż Pożarną tych krawężników spowodowała, że ta woda z Obrońców Wybrzeża mogła swobodnie spłynąć i była przekierowana do zbiornika retencyjnego. Inną rzeczą było też to, że Straż Pożarna odpompowywała w sposób kompleksowy również wodę z nieruchomości, które zostały zalane. I to były nie tylko nasze jednostki, ale Państwowa Straż Pożarna, na przykład w Gdyni, która przyjechała z pompą, która tłoczyła wodę w tempie 7000 litrów na minutę. To było po prostu 7 węży o średnicy 110 mm. Natomiast biorąc pod uwagę ilość tej wody, to taka pompa musiała na przykład wiele godzin pracować w Kosakowie przy ulicy Tulipanowej, żeby, że tak powiem, pewnego rodzaju jezioro usunąć. Czyli mówiąc o tych działaniach przejściowych, prowizorycznych, chodziło nam o tak naprawdę Nieruchomości w taki sposób, jak mogliśmy najlepiej i w mojej ocenie były to działania innowacyjne, całkowicie pionierskie, jeżeli chodzi o naszą gminę, jeżeli chodzi o skalę i zaangażowanie, bo też mieliśmy szereg spotkań naszego gminnego zespołu zarządzania kryzysowego, gdzie te działania były koordynowane pomiędzy poszczególnymi służbami, czyli między innymi Strażą Pożarną, Strażą Gminną, właśnie naszą spółką gminną EKO, referatami w ramach Urzędu Gminy Kosakowo, tak więc tego rodzaju działania były podejmowane, dlatego, że tak powiem, były wyznaczane zadania na posiedzeniach, a potem realizacja, no często to były dni i noce, kiedy te działania były realizowane. Więc jakby w tym pierwszym obszarze prowizorycznym właśnie ta innowacyjność na tym polegała, a jeżeli chodzi o ten drugi obszar, czyli podjęcie działań systemowych, to również rozpoczęliśmy proces inwentaryzacji tego, co mamy w gminie, jeżeli chodzi o urządzenia wodne i sieci, żebyśmy tak naprawdę się zorientowali, co my w gminie mamy i kto za co odpowiada, jakie zadania wykonuje. I już na tym etapie muszę Państwu powiedzieć, że może jest to zaskakujące, ale na przykład mamy takie miejsca jak stawy i zbiorniki retencyjne i nie do końca wiadomo, kto tak naprawdę jest za nie odpowiedzialny w pewnych zakresach. Więc jest to zaskakujące, ale jest to taka nasza rzeczywistość. Więc rozpoczynamy od inwentaryzacji tych urządzeń, od inwentaryzacji całego systemu, jeżeli chodzi o zakres odpowiedzialności i będziemy sobie tworzyli plan, w jaki sposób poradzić sobie z nadmiarem wód opadowych. Ja już podjąłem współpracę z uznanym specjalistą na skalę naszego kraju, aby nam pomógł rozwiązać ten problem. Więc no to jest kolejne podejście właśnie innowacyjne i takie, które ma przynieść efekt jak najszybciej.
Dziękuję za uroczą wypowiedź.
Proszę Państwa.
Tylko jeszcze dopytam małych.